Witam Was. Słuchajcie, witam Was już w nowym roku. Idziemy sobie na spacerek. W końcu w miarę temperatura taka, że można wyjść z domu. Idziemy sobie do parku przejść się, a przy okazji pokażemy Wam, jak wygląda nasz park kaliski zimą.
No, Ed Sheeran. <laughs> Ed, poczekaj.
<laughs> Basia, Basia, Basia.
Ed Sheeran, Ed Sheeran.
Basia, Basia.
Sheeran, Sheeran.
Chodź tu, Basieńka, chodź. Będziesz w telewizji. Basia, Basia tam pewnie szuka orzeszków. Gdzieś schowała i teraz nie wie gdzie. Jaka fajna koruda. No chodź, chodź, kochana, chodź.
Oczy.
Ach, ucieka. Dobra, na pewno jeszcze będziemy mieć niejedną. O, szaki.
Nie uciekaj, Ed.
Basienka pokaz robi. Super. Ładny widoczek jest. Tutaj mamy staw zamarznięty. A dobra, może nie wiem, czy mostkiem pójdziemy sobie?
Tak, ale pokaż tam jesteście.
Most tam jest. Przepiękny mosteczek, którego się udamy. Po prawo mamy kościół. O, mężulek. Fajnie się idzie. Nie ma, słuchajcie, takiej mocnej ślizgawicy. Jesteśmy ubrani cieplutko. Tutaj, słuchajcie, płynie sobie rzeczka. Mamy zamarzniętą. Nie chcę wchodzić, nie chcę sprawdzać, jak mocno jest zamarznięta. Bo po co?
Za 100 lajków wejdę.
<laughs> Do lajku wejdę. Tutaj mamy przedszkole w parku. Także również dla dzieciaków bardzo fajne miejsce. Od razu są w parku. Mają gdzie się bawić i kąpać jednocześnie w strumyczku. Ale jaką mam piękną czapę. Kupiłam sobie, słuchajcie, z takim eleganckim pomponem, jak w Ktosiowie. Tak to musi.
Ja jest.
Jak w Ktosiowie. O, jestem tu.
Jestem tu.
By co, słuchajcie, jestem tu.
My się, kochani, zbliżamy do teatru Wojciecha Bogusławskiego. No, a tu zobaczcie, jak fajnie wygląda na środku mostu budynek Uniwersytet Kaliski. Kiedyś wcześniej był bank, przerobiony na uniwersytet, także bardzo ładnie wygląda. Wrocław ma krasnale, a Kalisz ma wiewiórki, moi kochani. Zobaczcie.
Dobra, tu jest kod QR, trzeba sprawdzić, co to.
No. I tutaj mamy szlak wiewiórek, moi drodzy. Piękna jesteś, no. Ładna Basinko, ładna.
A po drugiej stronie za teatrem cmentarz radzieckich żołnierzy.
Rzeka Prosna.
Możecie zobaczyć w felietonach pana Kaska na internecie.
Polecamy serdecznie.
History hiking, proszę sobie sprawdzić.
Bardzo ciekawa. Teraz to mamy tylko drzewka, ale kiedyś, dawno, dawno temu, to były też pawie, były różne inne ptaczki.
A jeszcze dawniej było zoo, ale to jeszcze nas na świecie nie było.
Zoo mieliśmy. Tak jest. A teraz to my takie małpki w parku. Tego nie widziałam. Święty Józef w drzewie. Patron Kalisza.
A po lewej wyspa na Kogutku. Ponoć dawno, dawno temu, w latach 20. tutaj państwo się bawiło na łyżwach, a na środku orkiestra grała i sobie tańczyli zimą.
No. Proszę. Imprezowali.
No. Byłaś tu zjeżdżać na sankach?
Nie, właśnie nie byłam, nigdy nie zjeżdżałam w parku.
Trzeba kupić i przyjść.
Pod blokiem miałam górki, a tutaj nie. Mamy Kaliskie Towarzystwo Wioślarskie. Tutaj się rodzą mistrzowie.
Tak, mistrzyni.
Mistrzynie, tak jest. I w kajakarstwie, jak i w wioślarstwie. No i oczywiście też nie można zapomnieć, że jest kajak polo. I też również, słuchajcie, grają sobie na kajakach w piłkę, na wodzie, na Prośnie.
Są wystawione właśnie kosze do kajak polo pozostawiane.
O, mam nadzieję, że widać.
O, zobaczcie, nie? O, i tu macie kosze do piłki. I na takich kajakach, słuchajcie, pływają i rzucają piłką do kosza przeciwnika. No i też tutaj mamy stadion piłkarski KKS.
Nie, nie.
Nie, nie.
To jest włókniarz, to jest włókniarz i to jest kolarski bardziej.
Jeszcze nie? A włókniarz.
Tor kolarski, kiedyś był jedyny chyba w Polsce czy w Wielkopolsce.
Aha.
Betonowy.
A no tak, faktycznie. Jak jeździli na tych rowerach tak szybko.
Kolarzy też mamy.
A, bo ten jest kolarski, a później dalej mamy piłkarski, tak?
Tak, no to jest łódzkie jest
Tak, dalej jest przy Łódzkiej bardziej. Dobra. Faktycznie. No wiecie, ja się tak na tym sporcie aż tak nie znam. Ja tylko widzę, jak po prostu reflektory świecą, jest mecz. Stadion widać po prostu, jakby to był jakiś statek kosmiczny.
Park linowy, czynny. Latem raczej.
No, bo raczej zimą to nie.
No, też by było fajnie.
<laughs> Mówisz?
No.
O, czemu nie? Dla urozmaicenia.
Można i różne inne sporty na rowerze, nie tylko.
Tak jest. Tu mamy jedno drzewo, którym właśnie przeciągamy się liną.
I co, matka, wjeżdżasz na tyłku?
Nie. Tu mamy właśnie drugie, o, stanowisko.
Przejechać tyrolką na drugą stronę rzeki, nad rzeką.
O, tak jest. No i pewnie widać. Widzicie, jak na drugą stronę właśnie można na to stanowisko, na drzewo wpaść. I tutaj mamy ten nasz piękny chiński domek.
Domek. Pamiętam, że od zawsze tu były.
No właśnie, to trzeba.
Wszystkie dzieciaki tutaj występowały.
Na nim stawiało kroki, tańczyło się, śpiewało się.
No,
I już. No, jak mówiłam, rowerzyści śmigają. Ja nie wiem, czemu nasz rower jeszcze jest przy grzejniku.
no zimno.
Bo mu zimno. Jest zima, to musi być zimno, nie? Jak to klasyk mawiał.
Także kochani, dzisiaj to wszystko. Do zobaczenia do następnego filmiku. Jak się podobało, już mi usta marzną, to zostawiajcie łapkę w górę, komentarz, podbijajcie, subskrybujcie,
Udostępniajcie.
udostępniajcie. Do następnego razu.
Cześć.